Z innego znowu filmu na przykład wypieprzyli mnie przez las. Ale zielono. Strasznie.
No. Zielono. Jak szlak.
W rzeczy samej wegetacja roślinna w tym roku wybuchła nad wyraz bujnie. Długo jeszcze będziemy jechać?
Jeszcze kawałek.
Jedziemy już dobre pięćdziesiąt kilometrów chyba.
O, lepiej. Już siedemdziesiąt prawie, panie reżyserze.
siedemdziesiąt? To ile jeszcze masz na zamiar tak wozić?
Z dwadzieścia może.
Jeszcze dwadzieścia jeszcze?
Eee, lepiej, panie reżyserze. Z trzydzieści.
Kurwa, to wybierasz, wynajdujesz obiekt zdjęciowy sto kilometrów od wytwórni bazy?
No, jeśli to ma być dobry obiekt.
Byłoby dobrze dla ciebie, drugi, żeby to był bardzo dobry obiekt.
Myślę, że jest bardzo dobry, panie reżyserze. To już tutaj.
No. Drugi, nie śpij, zbudź się. Prowadź nas wreszcie do tego obiektu.
Tu. To jest ten obiekt.
Tu? To?
No. Tak.
Gdzie? Gdzie jest ten obiekt? Który to?
No to. Ten.
Jak to to ten? Chcesz powiedzieć, że ten obiekt znajduje się w zasięgu mojego wzroku?
Pokaż go to palcem, bo chciałbym uwierzyć, że śnie.
No to.
To? Co to jest?
Jak to co, las?
Możesz mi powiedzieć, po chuj mi las?
Jak to po chuj? W scenopisie pisze, że las jest napisane.
W scenopisie? Znajdź mi to w scenopisie.
Zobaczcie, jaki ładny! Proszę. Kiedy wjechali na wyniosłość drogi, oczom ich ukazał się las.
Przewróć stronę.
O kurwa.
Czytaj.
Oczom ich ukazał się las. Krzyży.